Owsikuss wita was w kolejnym odcinku Zagrajmy w La-Mulana. Dziś prawdopodobnie ubijemy przedostatniego bossa przed matką. Czyż to nie Frajda? Tak, to jest Frajda, tylko że żeby się do niego dostać, trzeba zdobyć jeszcze Ankh Jewel. A to nie jest takie proste. Krok pierwszy. Um, musimy iść na... na coś. Au. Ty debilu. Nie rób tego. Aaaa. Dobra, jak już mówiłem, krok pierwszy. Musimy iść teraz na prawo i zabić wszystkich tych czerwonych gości. Jeden. A. I pyk. Teraz musimy się wrócić tu. Skoczyć na górę. I... I... Hmm. Tu pojawiają się przeciwnicy, których wcześniej nie było. Tak. E, musimy ich zabić. Z tego co pamiętam. Para, para, pa, para, para, pa, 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 pa. Tak. I musimy... Jej, wrócić się tam, gdzie byliśmy. No. To nie jest zabawne. To jest smutne. Nie pamiętam, gdzie to jest napisane, na którym tablecie, ale, ale wiem, że jest. Na pewno musimy tu wrócić? A, nie musimy tu wrócić. Nie. Przypomniało mi się. Chyba. A nie chce mi się sprawdzać, więc przyjmijmy, że mam rację i zejdźmy tu na dół. Nie mam racji?
Eee, chwila. Aj, bez wiki nie zrobiłbym nic. Okazało się, że jednak musiałem tam wrócić. Hmm. Jestem głupi. Okej, wiem. Śpiewasz. A. Cieszę się twoim szczęściem. Ale... A teraz wyjdź. I zejdź mi z oczu. Tak więc wracamy się tam. Tam, taradam, tam. Tam, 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 tam. Tam, tam, tam. Tam. Ach, zawsze mi się myli. I... O tak. Musimy rozwalić to. I teraz musimy się tam wrócić, bo o tym zapomniałem. Au. Mm. Serio, te ptaki są... No nie! Te ptaki są najbardziej denerwującymi przeciwnikami, jakie w życiu widziałem. No może nie najbardziej, ale na pewno są wysoko na liście. Tak, zatrzymaj się, zacznij śpiewać. O tak. Ach. Ach. W końcu. Serio, chcę zabić bossa. Chcę zabić bossa. Zrobiłem coś źle. Chwila. A! Eee, Okej, wiecie co? Load, bo coś nie działa. No proszę, no i teraz się pojawia. Angel! Ha, ha, ha. Teraz mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia, ale muszę to sprawdzić. I muszę tam dojść, bo nie chcę błądzić po labiryncie, bo po co? Chwila. Okej, jesteśmy już prawie na miejscu, tylko zrobię to, póki pamiętam.
Jusa, Susas, nie wiem. W tym pokoju musimy chwilę poczekać. Nie wiem ile. Dlatego, nie wiem, powiedzmy, że yy, nagram to i przyspieszę, czy albo po prostu utnę, kiedy to już będzie zrobione. Bo nie musimy, no nie musimy nic tu robić, tylko po prostu siedzieć i czekać. Za chwilę wracam i będę z powrotem tam, gdzie mamy być, czyli w boss roomie. Chwila. I oto jesteśmy w pomieszczeniu z bossem. Teraz, ta walka może być dość trudna i długa, jeśli nie wie się, co się robi. Albo może być po prostu tak śmiesznie prosta, że ho, ho, ho. Jeśli wie się, co się robi. Proszę Państwa, oto Baphomet. Nie wolno z, z nim walczyć wręcz. Zasłania się, gdy chce się mu coś zrobić. Ach. Ale jest sposób. Hmm, ostatnio poszło mi lepiej. Skrzydła nie chronią go przed yy, atakami bomb. Po prostu a, rzucać bomby jak najczęściej się da i wszystko powinno być w porządku. Potrzeba z pięć bomb, o ile dobrze pamiętam. O, widzicie? Jest martwy. Tak jest. I w taki sposób pozbyliśmy się przedostatniego bossa przed matką. Teraz został nam jeden. W, e, w Dimensional Corridorze. I wiecie, co wam powiem? Zapiszę i spróbuję znaleźć tamte dwa bossy, które ominąłem. Chwila. I proszę Państwa, oto pierwszy naszych, z naszych bossów. Szalona Syrena. Ariel? Możliwe.
Ale spokojnie, zaraz ją ubijemy. A. Okej, masz nieprzewidywalne ruchy. O, rozumiem. Au. A. Um. A. Denerwujesz mnie. Dobra. Eee, jeden boss z drogi. Teraz drugi jest... Eee. Okej, jesteśmy tu. Ach, chwila. Dobra. Au. Ostatni boss, którego teraz ubijemy, znaczy sub-boss właściwie, jest dość szprytny. Znaczy, jeśli nie wie się, mm, co się robi, to nie zabije się tego bossa. Nie. A, nie. Po pierwsze, nie można tego bossa znaleźć normalnie. Hmm. Ten skok jest trudny. Potrzebuję mocy klawiatury do tego. O, proszę. Yy, po pierwsze, nie znajdzie się tego mm, bossa. A, ty chciałbyś. A po drugie... Nie lubię cię. A po drugie, no to nawet jeśli wydaje się, że się go zabije, to się nie zabije. No, zaraz zobaczycie. Hop. Okej. Dalej. Dalej. O, proszę. Um, shurikeny gotowe. I to jest wężole... Nie wiem, co to jest.
Celować w łeb. Powinno paść. Właściwie szaleję. Szaleję. On nie jest martwy. Wiem o tym. A? To właśnie to, o czym mówiłem. Jeśli się nie wie, co się robi, no to ma się przerąbane. No dobra, teraz naprawdę jest martwy. I w nim jest Gradius dwa beta. Naprawdę jesteś martwy? Przysięgasz, że zostaniesz martwy? Proszę cię. Dobra, jest martwy. No i ten teges właśnie zabiliśmy ostatniego subbossa w tym obszarze. Tak więc w następnym odcinku prawdopodobnie zabijemy mm, ostatniego bossa przed matką. No, tak szybko leci, tak szybko leci. To jest czterdziesty któryś odcinek. No, bez zbędnego gadania. To był Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.